No dzień dobry, czy dobry wieczór, bo już mamy godzinę dziesięć po siódmej, dziewiętnasta dziesięć, niedziela, jeszcze taki mały spacerek przed kolacją, bo w sumie to jeszcze nie jadłem dzisiaj porządnego obiadu, dlatego zjem sobie kolację. Mm. O, taki dzisiaj taki dzień rozmyślań. Muszę poukładać sobie znowu kilka rzeczy w głowie. Ostatni tydzień był bardzo intensywny, jeżeli chodzi o pracę, jeżeli chodzi o życie prywatne. No, mam następny plan już na wyjazd do Polski. No, w czerwcu, tak jak planowałem czerwiec, tylko muszę w kalendarzu zobaczyć dokładnie jakie dni, tam kilka terminów mi się przytrafiło, czy nadarzyło. No, tak w sumie nic się nie dzieje, żeby nagrywać jakieś filmiki. No, kilka shortów nagrałem. Mam pięćdziesiąt jeden subskrybentów i z czego się bardzo cieszę. Do tysiąca jeszcze, ale bardzo daleko. <laughs> Jakoś to się nie, nie posuwa. No, co nowego? No, wyczaiłem yy, bobra. Jestem prawie pewien, że to jest bóbr, bo go już kilka razy nawet filmik nagrałem tak z daleka i raz go widziałem kątem oka, także będę się kiedyś wieczorem na niego chyba zasadzkę zrobię i się będę na niego czaił, aż wypłynie, no i uda mi się go sfilmować i jakiś tam malutki filmik nagrać. No to by było, jeżeli chodzi o naturę. Nic jeszcze innego tutaj nie znalazłem. Jak na złość nie mogę znaleźć padalca. Chciałem nagrać krótki filmik o padalcu tam, ale nie, nie. Jak ich było kiedyś dużo, tak ich teraz nie ma wcale. Nie widać ich, nie wiem, czy to taki sezon jest za późno, za wcześnie. One chyba są później, mi się wydaje, te padalce wychodzą gdzieś po lecie. No, także jeszcze nagram trochę lasu, ptaki ładnie śpiewają. No, oczywiście patrzę teraz na zły guzik, już chciałem wyłączyć, zamiast obrócić kamerkę. No, tutaj jesteśmy na terenach, tutaj koło mnie nic nie robiłem dzisiaj, żadnych nowych terenów, tylko chodzę sobie tak na no spacerek, powiedzmy, o. Bez jakiegoś sportu, nawet się nie spociłem. Pogoda jest dość fajna, bo jest tak około dwudziestu stopni, wilgotno, bo padał deszcz. Kropi nawet, tak kropi deszczyk, rosi trochę, co mi się bardzo podoba. No, potrzebuję trochę odskoczni od tego życia tutaj, od tej, od tej pracy, od tego wszystkiego, no ale nie mam pomysłu, nie mam możliwości w tej chwili.
Dobra, co mamy? Trzy minutki przeszło. To jeszcze jeden. Jeszcze jeden na tutaj spojrzenie na taki las bu bukowo, nie wiem co, mieszany. Nie wiem, co jeszcze za drzewa tutaj są. Buki na pewno. Tu taki stary buk. Gruby, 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 gruby pień. Tutaj też. Dobra, to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć i do następnego razu.